Wiadomość przyszła o dziewiętnastej czterdzieści dwa w czwartek. Bez powitania, bez wstępu. Po prostu głos mojego ojca, opanowany i ostry, jak biznesowa notatka. Nie zawracaj sobie głowy przychodzeniem na zjazd rodzinny. Zrywamy więzy. I tyle. siedemnaście słów, jeśli liczyć pauzę, zanim odłożył słuchawkę. Otworzyłam to raz. Nie dlatego, że nie wierzyłam, ale dlatego, że z jakiegoś powodu spodziewałam się czegoś większego. Uderzenia wściekłości, ciosu w pierś, czegokolwiek. Ale poczułam tylko ciszę. Jakby ta część mnie, która po cichu przygotowywała się na to, w końcu usłyszała to, co zawsze wiedziała. Nazywam się Zofia Nowak. Jestem najmłodszą z dwójki rodzeństwa. Mój ojciec, Jan, zbudował Nowak Autoserwis od podstaw. Najpierw jako mechanik, potem właściciel franczyzy, a w końcu regionalnej sieci. Mój starszy brat, Marek, był spadkobiercą, którego zawsze chciał, charyzmatyczny, lekkomyślny, nietykalny. A ja? Ja byłam tą, która utrzymywała wszystko w ruchu. Cicho, sprawnie, niewidzialnie. Nie oddzwoniłam tamtej nocy. Nie pytałam dlaczego. Nawet nie przesłałam nagrania mojej matce, Alicji, która historycznie unikała spraw biznesowych, gdy stawały się niewygodne. Wysłałam mu tylko dwa słowa, zrozumiano. Potem otworzyłam laptopa, zalogowałam się na portal kredytowy, którego nie dotykałam od miesięcy i zrobiłam coś, czego, jak wiedziałam, żadne z nich się nie spodziewało. Usunęłam swoje nazwisko. Nie z złości, nie z urazy, ale z klarowności. Dwa lata wcześniej, gdy rodzinny biznes potrzebował zabezpieczyć pożyczkę na ekspansję o wartości dwóch i pięciu dziesiątych miliona złotych, bank poprosił o drugiego wnioskodawcę z nienaganną historią kredytową. Marek miał długi, Jan miał dźwignię finansową. Ja miałam czyste konta i dyplom M B A z S G H. Nie błagali mnie o podpis. Po prostu wręczyli mi dokumenty, zakładając, że to zrobię. I zrobiłam. Bo wtedy nadal myślałam, że lojalność zasługuje na przynależność. Ale teraz, siedząc samotnie przy kuchennym stole w moim mieszkaniu na Ursynowie, z cichym nagraniem w tle, zdałam sobie sprawę z czegoś zupełnie innego. Nie odcięli mnie. Po prostu potwierdzili to, co po cichu robili od lat. I tym razem byłam gotowa dokończyć za nich zdanie. Kiedyś myślałam, że mój ojciec kocha porządek bardziej niż cokolwiek. Ale z czasem zdałam sobie sprawę, że to nie był porządek. To była kontrola. Jan Nowak zbudował Nowak Autoserwis tak samo, jak zbudował nasz dom w Konstancinie cegła po cegle, zasada po zasadzie, bez miejsca na miękkość. Garaż był pierwszy. Rodzina była druga. Czasami trzecia.
Miał powiedzenie, które lubił powtarzać przed pracownikami, a jeszcze bardziej przed nami: nie zatrudniamy obcych, wychowujemy następców. I tym właśnie byliśmy z Markiem potencjalnymi następcami. Przynajmniej w teorii. Marek był trzy lata starszy, głośniejszy, odważniejszy i zawsze balansował na granicy odpowiedzialności. Ale miał ten urok, który Jan szanował, tę pewność siebie, którą mój ojciec rozpoznawał w sobie. Więc Marek dostawał pochwały, drugie szanse, swobodę. Ja dostawałam clipboard. W wieku dwunastu lat logowałam przesyłki opon do programu księgowego. W wieku szesnastu lat zarządzałam listą płac w trzeciej lokalizacji podczas ferii. Nie pytałam. Było mi mówione. Żadnych podziękowań, żadnych pytań. Tylko milczące oczekiwanie, że będę tam, gdzie biznes mnie potrzebuje, dostępna, posłuszna, niestrudzona. Moja matka, Alicja, nie była okrutna. Po prostu znikała w swojej roli, prowadziła kolację, składała faktury do kopert, uśmiechała się na spotkaniach, a potem odciągała mnie na bok, by przypomnieć: twój ojciec buduje coś dla nas, bądź wdzięczna, kochanie. Więc byłam. Albo próbowałam być. Dużo się uczyłam, zrobiłam M B A, odrzuciłam ofertę pracy w korporacji logistycznej w Krakowie, bo Jan powiedział, rodzina przed ambicją. Potrzebował kogoś do pomocy przy regionalnej ekspansji. Marek najwyraźniej koncentrował się na wizji. Ja koncentrowałam się na wszystkim innym. Kiedy pojawiła się okazja zabezpieczenia funduszy na nową siedzibę główną, negocjowałam dzierżawę, porównywałam stawki w sześciu bankach, załatwiłam umowę z korzystnymi warunkami i trzyletnią blokadą odsetek. Ale bank chciał drugiego sygnatariusza. Marek nie mógł, jego kredyt był zrujnowany. Jan nie chciał ryzykować osobistych aktywów. Więc zwrócili się do mnie. Żadnej wielkiej przemowy, żadnej kolacji. Po prostu papiery na stole i już odkręcone pióro. Zawahałam się. Może na pół sekundy. Potem podpisałam. Bo gdzieś w głębi duszy nadal wierzyłam, że jeśli pokażę, że jestem wystarczająco lojalna, wystarczająco niezastąpiona, w końcu zobaczą we mnie nie plan awaryjny, ale część planu. Oczywiście nigdy nie podziękowali. Po prostu założyli, że to moja praca. To było dwa lata temu. Myślałam, że inwestuję w przyszłość, którą będziemy dzielić. Nie wiedziałam wtedy, że po prostu sprawiałam, że jestem wystarczająco przydatna, by stać się niewidzialną. A jeśli jesteś cicho wystarczająco długo, zaczynasz wierzyć, że niewidzialność to rodzaj miłości. Nie jest. To tylko cisza pomylona ze spokojem. Pierwsze pęknięcie nie zabrzmiało jak pękanie. Zabrzmiało jak śmiech.
Dokładniej, śmiech Marka. Byliśmy na kwartalnym spotkaniu budżetowym. Tylko nasza trójka, ja, Marek i Jan. Zaznaczyłam fakturę od dostawcy dwanaście tysięcy złotych zdublowane przez trzy miesiące. Jasny błąd, a przynajmniej tak mi się wydawało. To od mojego znajomego, Marek powiedział, machając ręką, jakby to był kłaczek na jego kołnierzu. Puść to. Daje nam dobre stawki gdzie indziej. Spojrzałam na ojca, spodziewając się czegoś. Może uniesionej brwi, może jednego słowa wnikliwości. Ale Jan nawet nie drgnął. Po prostu sięgnął po kawę i powiedział, skup się na ważniejszych sprawach, Zofio. Przestań zachowywać się jak obca. To słowo. Obca. Nie tylko ukłuło. Osadziło się gdzieś pod moją skórą. Nie byłam żadnym nowym pracownikiem. Nadzorowałam logistykę dla czterech rozbudów, renegocjowałam naszą dzierżawę floty za połowę pierwotnych kosztów i utrzymywałam równowagę płac przez dwa zakłócenia łańcucha dostaw. A jednak, gdy tylko zakwestionowałam coś, co nie dotyczyło arkuszy kalkulacyjnych czy milczącego posłuszeństwa, stawałam się obca. Po tym spotkaniu rzeczy zaczęły się zmieniać. Subtelnie, na początku. Mój dostęp do naszych systemów zaplecza zaczął się zwężać. Nie mogłam zalogować się na platformy dostawców, potem panel finansowy przekierował mnie na stronę tylko do odczytu. Karta firmowa przypisana do mojego nazwiska wygasła. Nigdy nie została wymieniona. Za każdym razem, gdy pytałam, dostawałam tę samą odpowiedź: restrukturyzujemy, to tymczasowe zmiany w systemie, albo, co gorsza, nie przejmuj się. A jednak zauważyłam, że Marek miał nowe, regulowane biurko, opłaconą przez firmę wycieczkę do Zakopanego, określoną jako szczyt przywództwa i fotel biurowy, który kosztował więcej niż mój pierwszy używany samochód. Coś się we mnie przestawiło. Nie złość, jeszcze nie. Ale cicha czujność. Taka, która pojawia się, gdy twoje instynkty szepczą, przygotowują dla ciebie drzwi, a otwierają się tylko w jedną stronę. Zaczęłam robić kopie wszystkiego, wewnętrznych raportów wydatków, notatek ze spotkań, e-maili, gdzie Marek kopiował klientów, ale podpisywał się moim nazwiskiem. Nocami organizowałam je w prywatnym folderze na moim domowym komputerze. Nazwałam go Księga Cieni. Nie byłam jeszcze pewna, co buduję, po prostu wiedziałam, że muszę trzymać się prawdy, póki była jeszcze w moich rękach. Pewnego wieczoru skontaktowałam się z Martą Kowalską, byłą koleżanką z prawa. Straciłyśmy kontakt na lata, dopóki nie pomogła swojej siostrze wydostać się z trudnego rozwodu z partnerstwa nieruchomościowego. Nie powiedziałam Marcy wszystkiego, tylko tyle, by zadać proste pytanie. Jeśli współpodpisujący wycofa się z pożyczki biznesowej, co się dzieje? Jej pauza była wymowna.
Zależy. Jeśli nie jesteś gwarantem i nie byłaś zaangażowana w niedawne nadużycia, pożyczka może zostać ponownie oceniona bez twojego nazwiska. Cicho. Prawnie. W tamtym momencie westchnęłam z ulgą. Nie wiedziałam, czy planuję ucieczkę, czy buduję alibi. Ale w końcu wiedziałam, że historia, którą myślałam, że żyje lojalna córka utrzymująca dziedzictwo, nie była już moja. Nie tylko mnie wypychali. Robili to wystarczająco powoli, by nadal czerpać korzyści z mojej ciszy. Był czwartek rano, wczesna wiosna, gdy ostatni element wskoczył na swoje miejsce. Drzewa za oknem mojego biura w centrum Warszawy właśnie zaczynały pączkować. Pamiętam ten szczegół wyraźnie, bo coś w nowych liściach sprawiło, że to, co miałam znaleźć, wydawało się jeszcze bardziej zgniłe. Właśnie otrzymałam miesięczne podsumowanie kredytowe, coś, co sprawdzałam z przyzwyczajenia, a nie z troski. Ale tym razem wyróżniała się jedna pozycja – Nowak Holding, przegląd odroczonych płatności. Nie widziałam tej nazwy używanej od lat. To była spółka fasada, którą Jan kiedyś stworzył do posiadania nieruchomości, uśpiona tak myślałam. Zaintrygowana, zagłębiłam się. To, co znalazłam, nie było zaskakujące. Było gorzej. Pożyczka na ekspansję, którą współpodpisałam dwa lata temu, ta, której użyto do uruchomienia nowej regionalnej siedziby Nowak Autoserwis, była w zaległościach. Trzy płatności spóźnione. Biznes ledwo utrzymywał się na okresach karencji i opóźnionych fakturach dostawców. Moje nazwisko nadal widniało na pożyczce. Co gorsza, było cytowane w komunikacji z wierzycielami jako powód do okazania dobrej woli. Bo mój kredyt był czysty. Bo moje finanse były nienaruszone. Bo byłam, jak zawsze, tą niezawodną. Ale nie widziałam raportu finansowego od miesięcy. Nie byłam włączana w spotkania zarządu od zeszłej jesieni. A ostatnim razem, gdy poprosiłam Marka o aktualizację, odpowiedział mrugającą emotikoną i bez obaw, siostra. Wielka wizja nadchodzi. Wizja nie płaciła rachunków. Wyciągnęłam zarchiwizowane rekordy, prześledziłam faktury sześć kwartałów wstecz, porównałam wydatki z prognozami budżetowymi, które sama napisałam. A potem to zobaczyłam. Ponad czterdzieści tysięcy złotych w opłatach konsultingowych, wszystko przesyłane przez znajomego Marka. Kilka pozycji oznaczonych jako testy marketingowe nie miało przypisanych kampanii. Trzykrotnie zawyżone rachunki za naprawy floty i oferty dostawców podpisane moimi inicjałami te, których nigdy nie zatwierdziłam. To nie było złe zarządzanie. To była orkiestracja. Tego samego dnia ponownie spotkałam się z Martą. Tym razem osobiście. Siedziałyśmy naprzeciwko siebie w cichej kabinie w ulubionej kawiarni Marty, niedaleko sądu okręgowego. Pokazałam jej wszystko. Przewracała dokumenty powoli, usta zaciśnięte, oczy spokojne.
Kiedy dotarła do umowy pożyczki, którą współpodpisałam, zatrzymała się. Nie jesteś wymieniona jako gwarant, powiedziała. Mrugnęłam. To znaczy co? To znaczy, że użyli twojego nazwiska do jej zabezpieczenia, ale nie jesteś prawnie związana, jeśli wycofasz się przed restrukturyzacją. A jeśli to zrobię? Marta odłożyła papiery, złożyła ręce i powiedziała coś, czego nigdy nie zapomniałam. Nie musisz się z nimi konfrontować. Nie ostrzegaj, nie krzycz. Po prostu przesuń cegłę podtrzymującą ich mur i pozwól mu runąć. Wróciłam do domu tamtego wieczoru i otworzyłam folder, który zmieniłam nazwę. Już nie Księga Cieni. Teraz plan odkupienia. W środku były pliki P D F, oznaczone e-maile, zrzuty ekranu kont i szkic listu, który Marta pomogła mi napisać tygodnie wcześniej, gdy jeszcze się wahałam. Już się nie wahałam. Nie tylko mnie wypchnęli. Używali mnie, aż założyli, że nie mam już nic więcej do dania. I może nie miałam. Ale miałam jedną rzecz do zabrania, moje nazwisko. Zajęło to cztery minuty. Tyle czasu portal pozostawał otwarty, gdy zalogowałam się za pomocą danych administracyjnych, które stworzyłam dwa lata temu. Wtedy, gdy nadal miałam pełny dostęp. Wtedy, gdy myślałam, że buduję coś prawdziwego. Ekran mignął raz, a potem pokazał powiadomienie, status współwnioskodawcy, aktywny. Dostępne opcje modyfikacji. Kliknęłam usuń. Następnie przesłałam podpisany list wycofujący, który sfinalizowałyśmy z Martą trzy tygodnie wcześniej. Wpisałam mój PIN, zatwierdziłam. Nie rozbrzmiały żadne alarmy, żadne e-maile potwierdzające. Tylko cicha wiadomość w szarym tekście na dole ekranu, aktualizacja otrzymana. Przetwarzanie w toku, oczekiwanie na weryfikację zgodności. Zrobione. Następnym krokiem była kontrola ryzyka. Wysłałam e-mail do menedżera kredytowego banku, pana Jerzego Kwiatkowskiego, kogoś, z kim negocjowałam podczas fazy ekspansji. Załączyłam podsumowanie rozbieżności finansowych, oszustwa dostawców, zmienione podpisy i ograniczenia dostępu, wskazujące na wewnętrzne wykluczenie. Byłam ostrożna, jasna, profesjonalna. Czego nie uwzględniłam, to emocji. W ciągu godziny bank zamroził konto operacyjne powiązane z Nowak Holding i uruchomił wewnętrzny przegląd pożyczki. Cicho. Bez telefonu do mojego ojca. Bez notatki do Marka. Po prostu pauza. Mrugający kursor w ich systemie, gdzie kiedyś było ślepe zaufanie. Podczas gdy oni się miotali, ja działałam. Skontaktowałam się z moją osobistą księgową, Anetą Dąbrowską, której ufałam od czasów studiów podyplomowych. Przejrzałyśmy moje narażenie, przeprowadziłyśmy symulację najgorszych scenariuszy. Potwierdziła to, co Marta powiedziała, brak odpowiedzialności, brak szkód kredytowych, nawet brak obowiązku prawnego powiadamiania ich.
Fundusz powierniczy, do którego przeniosłam swoje oszczędności w zeszłym miesiącu, był chroniony. Tej nocy, po raz pierwszy od lat, wyłączyłam dźwięk w telefonie i naprawdę to miałam na myśli. Spałam. Kiedy obudziłam się następnego ranka, było już trzydzieści dwa nieodebranych połączeń. Do południa było ich siedemdziesiąt osiem, od mojej matki, trzynaście od ojca, siedem od Marka i jedno od numeru, którego nie rozpoznałam, dopóki nie odtworzyłam poczty głosowej. To był pan Leszek Wójcik, ich długoletni księgowy firmy. Jego głos był piskliwy, paniczny, prawie się łamał. Zofio, zadzwoń do mnie teraz. To poważne. Pożyczka się sypie. Bank wycofał wsparcie. Jesteśmy zagrożeni niewypłacalnością. Musisz to naprawić. Słyszysz? Musisz to naprawić. Słuchałam tego dwa razy. Nie dlatego, że nie rozumiałam, co miał na myśli, ale dlatego, że brzmiało to jak sprawiedliwość. A sprawiedliwość, kiedy w końcu nadchodzi, nie krzyczy. Echem się odbija. Wczesnym wieczorem Marek wysłał swoją pierwszą wiadomość. Co do cholery zrobiłaś? A potem kolejną, przesadzasz, mogliśmy to załatwić wewnętrznie. Ale słowo my już nie pasowało. Nie było nas od dawna. Później tamtej nocy moja matka zostawiła wiadomość głosową. Nie zła, ale cicha, drżąca. Kochanie, co się dzieje? Twój ojciec mówi, że bank wszystko zamroził. Że mogą wycofać pożyczkę. Czy coś podpisałaś? Podpisałam. Ale nie wyjaśniałam. Oddzwoniłam do niej. Pozwoliłam dzwonić dwa razy. Usunęłam moje nazwisko. To wszystko. Jej oddech zaparło. Ale ty... Ty nie możesz po prostu tego zrobić. Właściwie mogę, powiedziałam. I zrobiłam. Zamilkła. Zofio, to dotyczy nas wszystkich. Nie, odpowiedziałam spokojnie. Upewniliście się, że nie. A potem odłożyłam słuchawkę. Nie z złości. Z poczucia spełnienia. Wybrali restaurację, do której chodziliśmy na urodziny, u Leona. Stare ceglane ściany, za dużo wentylatorów sufitowych i prywatny pokój przy kominku, gdzie kiedyś zdmuchiwaliśmy świeczki i stukaliśmy się kieliszkami z sokiem imbirowym. Ale tym razem nie było balonów, nie było tortu. Tylko moi rodzice, Jan i Alicja, siedzący sztywno na jednym końcu stołu i Marek, wpatrujący się w swój telefon, udający, że to go nie dotyczy. Było też puste krzesło czekające na mnie. Jakby nadal wierzyli, że można mnie wezwać. Przybyłam piętnaście minut spóźniona, celowo. Ubrałam szare spodnie i bluzkę z kołnierzykiem neutralne, nieodczytywalne. Marta kiedyś mi powiedziała, władza nie krzyczy. Przybywa bez przeprosin. Marek wstał, gdy weszłam. Dzięki, że przyszłaś. Nie przyszłam dla ciebie, powiedziałam, powoli zajmując krzesło.
Nie marnujmy sobie czasu. Jan pochylił się, oczy utkwione we mnie. Dałaś nam do zrozumienia jasno i wyraźnie. Nie, powiedziałam spokojnym głosem. Bank dał do zrozumienia. Ja tylko przestałam chronić twoje kłamstwo. Jego szczęka się zacisnęła. Alicja poruszyła się niespokojnie. Staramy się to utrzymać, powiedział. Myślisz, że nas karzesz, Zofio, ale karzesz dziedzictwo, które zbudował twój dziadek. Spojrzałam na niego spokojnie. Dziadek zbudował garaż. Ty zamieniłeś go w dyktaturę. Marek parsknął. Och, daj spokój. Daliśmy ci wszystko. Daliście mi pracę, powiedziałam, spotykając jego wzrok. Nie głos. Cisza, która nastąpiła, była gęsta, prawie ciepła. Jak pokój, który w końcu przestał udawać coś innego. Potem Alicja, moja matka, przemówiła prawie szeptem, czego chcesz, Zofio? To było pytanie, prawda? Nie zemsty. Te już wzięłam. To, czego chciałam teraz, to klarowność. Sięgnęłam do torby i położyłam zapieczętowaną kopertę na stole. To jest podpisane oświadczenie potwierdzające, że na stałe wycofałam się z pożyczki firmy, zarządu i wszystkich operacji biznesowych. Nigdy więcej nie użyjecie mojego nazwiska. Jan otworzył usta, ale podniosłam rękę. Nie skończyłam. Wzięłam oddech. Przesyłam również anonimową wskazówkę do Państwowej Izby Kontroli. Brakuje środków, dostawcy nieopłaceni, niespójności w płacach. Przesunęłam kopertę. To jest teraz wasz bałagan. W pełni. Prawnie. Twarz Marka zrobiła się czerwona. Niszczysz nas z powodu ego. Nic nie niszczę, powiedziałam, wstając. Po prostu usuwam iluzję, że kiedykolwiek byłam tego częścią. Odwróciłam się do drzwi. Za mną, po raz pierwszy w życiu, mój ojciec wypowiedział jedno słowo, którego nigdy się nie spodziewałam usłyszeć. Zofio, proszę. Zawahałam się. Nie z wahania, ale z satysfakcji. Zostawiłeś mi wiadomość głosową, że skończyliśmy, powiedziałam, nie odwracając się. Ja tylko formalnie się z tobą zgadzam. A potem wyszłam. Historia trafiła do gazet. Nie do tych dużych, tylko do cichego artykułu w lokalnym dzienniku biznesowym. Nowak Autoserwis zmaga się z problemami finansowymi w obliczu wewnętrznych sporów. Nie puściłam tej informacji, ale wiedziałam, kto to zrobił. Marta zadzwoniła do mnie dwa dni później, jej głos w połowie poważny, w połowie uśmiechnięty. Kiedy ludzie tracą władzę, powiedziała, szukają kogoś do obwinienia. Po prostu nie spodziewali się, że ta osoba już odeszła. Potem wiadomości głosowe stały się ostre. Od mojego ojca, niewdzięczne dziecko. Zbudowaliśmy ten biznes dla ciebie. Niszczysz swoją przyszłość. Od Marka, myślisz, że jesteś sprytna, ale kiedyś będziesz nas potrzebować.
Od Leszka Wójcika, księgowego, czy ty w ogóle rozumiesz, co to oznacza? Zniszczyłaś ich dziedzictwo. Ale jest coś, czego nikt nie powiedział głośno. Zniszczyli to na długo, zanim się wycofałam. Zniszczyli to, gdy użyli mojego nazwiska, ale odmówili mi miejsca przy stole. Gdy zdecydowali, że jestem zagrożeniem, a nie córką. Gdy uczynili mnie niewidzialną. Teraz pożyczka się waliła, konta zamrożone, umowy z dostawcami się rozpadały. A ja byłam nietknięta. Bez prawnych konsekwencji, bez szkód finansowych. Mój kredyt nienaruszony, moje oszczędności bezpieczne. Przesłałam ostatnią wiadomość głosową do Marty, a resztę usunęłam. Wyłączyłam dźwięk w telefonie i po raz pierwszy od lat pozostał cicho. Żadnych kryzysów, żadnych próśb, żadnych pożarów, które tylko ja mogłam ugasić. Przeprowadziłam się do małego loftu na Kazimierzu w Krakowie. Nic fantazyjnego, tylko słońce, czyste okna i wystarczająco dużo miejsca na biurko i spokój. Zaczęłam po cichu doradzać, pomagając małym startupom prowadzonym przez kobiety unikać pułapek, przez które przeszłam. Nie dlatego, że potrzebowałam celu, ale dlatego, że już go miałam. Trzy miesiące później na mój nowy adres dotarła koperta. Bez nazwiska nadawcy, tylko logo banku i kod kreskowy do śledzenia. W środku była jedna kartka papieru. Niniejszym pismem potwierdza się, że pożyczka komercyjna związana z Zofią Nowak została formalnie wy- i zrestrukturyzowana. Brak dalszych zobowiązań. Działanie nie jest wymagane. Bez podziękowań, bez przeprosin, bez spajni. Po prostu linia nakreślona atramentem w prawie i wreszcie w prawdzie. Umieściłam list w folderze oznaczonym zakończone i wsunęłam go na tył szafki. Tej nocy zapaliłam świecę przy oknie. Loft był cichy. Miasto poniżej buczało, nieświadome i żywe. Pomyślałam o tej wiadomości głosowej po raz ostatni. Nie zawracaj sobie głowy przychodzeniem na zjazd rodzinny. Zrywamy więzy. Chcieli ciszy, posłuszeństwa, nieobecności. I dostali wszystkie trzy. Czego się nie spodziewali, to że rozkwitnę w tej ciszy. Że zbuduję coś nie z zemsty, ale z rzeczywistości. Nalałam sobie kieliszek wina, otworzyłam nowy plik klienta i napisałam jedną linię na górze. Nie jesteś trudna. Po prostu w końcu jesteś widzialna. I wtedy kontynuowałam.